Kuszt francuskiej miejskiej motoryzacji versus.
Amerykański, piękny, słoneczny Jeep.
Dziś porównujemy znowu niemalże takie same, ale jakże różne samochody, czyli dwa miejskie SUV-y z koncernu Stellantis spod znaku Jeepa i Peugeota. I teraz tak, mamy dwa samochody w najwyższych wersjach wyposażeń i teraz różnią się one nawet nie ceną, bo cenę mają praktycznie identyczną, ale różnią się wyposażeniem, różnią się <laughs> rzeczywiście wyglądem i wielkością, bo jednak pomimo tego, że są identyczne, to mają prawie 22 cm różnicy, mimo wszystko, pomiędzy jednym a drugim.
No to jest bardzo, bardzo dużo. Pytanie tak naprawdę, do czego kupujemy auto i czy to jest nasze główne auto, czy to jest auto drugie, czy to jest auto tylko do miasta, czy to auto, które ma być uniwersalnym samochodem. I szukamy po prostu auta z segmentu B SUV.
I tutaj ja bym jeszcze nadmienił, bo B SUV, ale ja bym tutaj u mnie nazwał B+, ponieważ 2008 ma 4,30 długości. Przypomnijmy, że Frontera czy C3 Aircross, który będzie wchodził w 2025 roku na rynek, będzie miał 4,35, a będzie siedmioosobowym SUV-em.
Tak.
Więc mimo wszystko to 2008, które gdzieś w naszych głowach jest jako mały samochód, tutaj w tym zestawieniu robi jako ten większy i bardziej wszechstronny.
Ja tutaj się odniosę nawet do tematu, że kiedy była prezentacja nowej 2008, porównywaliśmy to naprawdę wielkościowo do poprzedniej generacji 3008, że to auto tak bardzo urosło, jest tak dużym SUV-em B, ale właśnie dobrze powiedziałeś B+.
Tak. Tak. Jest szczupły, tak. Jest szczupły, ale jest bardzo naciągnięty, więc wszyscy mają miejsce na nogi i jeszcze bagażnik mamy sążnej wielkości. Nowe 2008 oczywiście pod maską spoczywa hybryda nasza nowa, czyli 136-konna jednostka z łańcuchem rozrządu już i zelektryfikowaną skrzynią dwusprzęgłową, przepraszam, <laughs> sześciostopniową.
Dwusprzęgłową!
I dodatkowo mamy silniczek elektryczny 22 konie mocy, jest to miękka hybryda, ale te moce się nie sumują, natomiast i nie są w mocy podane tych 136 koni, więc mamy ewidentnie dodatkowo 22 konie elektryczne. Co robi z tymi samochodami, to to, że mamy naprawdę mocne, fajne, małe SUV-y, które naprawdę dużo potrafią w mieście zrobić, a nie tylko w mieście, bo tak jak właśnie wcześniej wspomniałem, 2008 naprawdę nadaje się na przyjemne, fajne trasy. Pewnie nie zabierzesz całej rodziny na wakacje, no bo jednak gdzieś tego miejsca tu brakuje.
Ale ja wiele widziałem 2008 w Chorwacji, czy nawet we Włoszech z boksami na dachu, które podróżują.
Czy tak? Czy do nas na przeglądy ile razy przyjeżdżają samochody na niepolskich blachach, właśnie, bo tu mamy samochody, mamy z relingami, więc możemy ten boks sobie tutaj spokojnie zamontować.
<laughs>
Za taki samochód w najwyższej wersji wyposażenia będziemy Was musieli, zbyt szybko się mówi.
Musieli? Ja uważam, że to skasować. <laughs> Według mnie właśnie nie musieli, bo wydaje mi się, że to, co przygotowało Autocentrum Golemo i na model 2008, to nie jest musimy.
Właśnie chciałem tak powiedzieć. <laughs> Tak.
My dajemy wam możliwość <laughs> kupienia tego tak tanio.
Chcemy. Teraz tak, już kończąc, Pamiętacie pewnie wideo Alfie Romeo za 119 tysięcy w wersji tam hybrida, Speciale 135. No to tutaj za 126 900 macie samochód w najwyższej wersji wyposażenia, z alkantarą, z otwieranym szklanym dachem, w nowoczesnym kolorze, tym pięknym, szarym, grafitowym, nie nazwę go grafitowym, ale <laughs> nie pamiętam jego nazwy, wybaczcie mi.
Nie jest grafitowy, to jest szary.
Z matrycowymi LEDami, po liftingu, z nowym systemem, na wielosezonowych kołach, już nie musicie kupować zimowych ani letnich. Samochód jest wyposażony jeszcze w grip control, macie asystenta zjazdu po ośnieżonym stoku. No w ogóle naprawdę mega wyposażony samochód. Przypominam jeszcze raz w hybrydzie, która oczywiście też jest droższa z założenia, za naprawdę fajne pieniądze. Oczywiście jest troszkę droższy od Alfy, więc to wideo o Alfie dalej. Możecie mieć tańszą Alfę, a mimo tego tak samo wyposażoną.
<laughs> Ja tego głośno nie mówię, <laughs> że możecie mieć nie Peugeot, tylko Alfę tutaj.
<laughs> No, ale przepraszam, macie większe, bardziej wszechstronne i lepiej wyposażone auto, bo sam szklany dach w Alfie pewnie jakby kosztował, to by kosztował dych.
<laughs> Ale mniejsze auto realnie. 7.
No, a się kurde walnąłem.
Natomiast właśnie to jest kwestia co, dla kogo i dlaczego, kto potrzebuje dane auto, bo jeżeli potrzebujecie auto, w którym będziecie wozili faktycznie dwójkę dzieci, potrzebujecie też przejechać czasami się całą rodziną, no to wybieracie 2008 i za te pieniądze to jest naprawdę fajna, rozsądna cena za 2008.
Tak. Lepiej ci powiem, jeżeli to weźmiesz w wynajmie i wpłacisz 10%, to rata za to auto to jest 982 zł brutto. Także uważam, wiadomo, że nie jest to oferta taka, że rany boskie, kładźcie się narody, bierzcie, bo ja znowu tak, bardziej kupiłbym to auto za te pieniądze względem jakby wynajmu, natomiast ten najem i tak daje ci dodatkową możliwość, bo koniec końców płacisz 30 tysięcy za 2 lata za użytkowanie samochodu, no to tak naprawdę go kupicie, prawdopodobnie straci tyle na wartości, więc na to samo wam wyjdzie.
Ale to jest fajna cena za kupno takiego auta, no. No ale generalnie o to co chodzi w najmie, że na to samo wychodzi.
Bo to dokładnie tak. I patrząc jeszcze raz na ten samochód, jeżeli gdzieś te kwoty, nie wiem, przerażają albo nie chcecie tyle wydawać, mamy naprawdę jeszcze świetną ilość, wielką ilość 2008 wersji Allure, czyli troszeczkę inaczej wyglądają, dalej mają czarne podsufitki, bo to już w samochodach zostało u nas, natomiast za 119 900 jest taki sam silnik
No, czyli tyle, za ile możecie mieć Alfa Romeo Juniora.
albo duży, fajny samochód do miasta i ponad.
Alternatywą dla Peugeot jest również nie tylko Alfa Romeo Junior, tylko Jeep Avenger, czyli nasze prawdziwe amerykańskie dziecko z polskim rodowodem.
Prawdziwe! <laughs> Dokładnie, ale dobrze, teraz to strzaiłem, że to było specjalnie. Prawdziwe amerykańskie dziecko z polskim rodowodem. No dokładnie tak, to jest Jeep Avenger.
Tutaj również macie wersję Summit, czyli odpowiednik GT, czyli najwyższa wersja wyposażenia, jeżeli chodzi o ten samochód.
Najwyższa możliwa studnika.
Mamy dopłatę za ten piękny, żółty lakier, w którym tak naprawdę to auto było promowane i w którym No wygląda rewelacyjnie. To jest taki mały Wranglerek, tylko że Avengerek.
Tak, no, tak jak ja już tam w innych wideo o tych Jeepach wspominałem, najbardziej mi się podobają w Jeepie te takie wszystkie smaczki, nie? Tutaj masz Willisa, tutaj masz pod szybie lunetę, gdzieś tam jeszcze na pewno coś znajdziemy.
Tutaj jest na podszybiu.
Wszędzie znajdziecie takie smaczki, które naprawdę robią robotę, tak jak Jeep Performance LED na przykład, a nie jakiś Peugeot LED.
Tak, dlatego że w Peugeocie muszą bardzo dużo zaznaczać, że mają w końcu nie odbłyśniki, tylko LEDy. Tutaj mamy ładne amerykańskie performance LED, jeżeli chodzi o <laughs> światła z przodu.
Nie mogę.
Śmiechy śmiechami, natomiast to jest pełnoprawne auto do miasta i to jest idealne auto, które potrzebujecie kupić jako drugie do swojego domu, żeby mieć fajne auto do jazdy po mieście, bo właśnie ono nie jest duże. Tym autem ja nie powiem jedźcie na wakacje pięcioosobową rodziną, bo nie.
Dla takiej świadomości, jak to auto jest małe i duże jednocześnie, ono jest 3 cm dłuższe niż Corsa. To jest naprawdę malutki samochód, ale jak na niego patrzycie bez porównania do Corsy czy innego małego segmentu B typowego, to to jest duże auto, nie?
A jeżeli chodzi o cenę, to jest identyczne jak za wersję GT, która stoi tutaj obok, czyli za 127 tysięcy złotych. Możecie takim samochodem,
Czyli Grzegorz właśnie chciał powiedzieć, że za te same pieniądze dostajecie mniej, ale w fajnym kolorze.
no nie, dostajecie Jeepa, czyli amerykańską markę i auto, które tak naprawdę teraz dopiero ma sensowność bycia na rynku, dlatego że wcześniej Avenger był proponowany tylko ze 100-konną manualną skrzynią i silnikiem benzynowym.
Czyli znowu mamy fajne auto, ale znajdujemy tylko tak wąską grupę ludzi, którzy chcą, jakby nie było drogie auto z manualem, nie?
Tak. A teraz tutaj macie tą miękką hybrydę, 136 koni. To auto będzie paliło tyle co nic.
Myślę, że w mieście to 7 litrów to jest maks po prostu, to jest maks, tak, dokładnie.
Jeżeli... No to chyba jak szalejesz od świateł do świateł. Dodatkowo, jeżeli ktoś szuka, bo Kuba wspomniał o super racie za 980 czy tam poniżej 1000 zł przy wpłacie 10%.
Tak, to teraz jak oglądacie to wideo na stojąco, to sobie usiądźcie, bo to, co on powie, ja wiem, to jest kosmos.
Zamawiacie takie auto do produkcji, czyli elektryczne.
Elektryka. Elektryka.
Takie jak chcecie, w takim kolorze, bo nie chcecie, żeby mieć żółte, tylko chcecie czarne albo szare. Zamawiacie z tym, co chcecie i takie auto zamówione przez was, nie że ono stoi, zalega na placu i my musimy to auto sprzedać i oddajemy wszystkie pieniądze, nie. My na tym zarabiamy, a wy kupujecie auto za pół darmo, dlatego że korzystając z dotacji państwowej dla jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli tak naprawdę dla większości z naszych klientów,
I to bez złomowania, czyli na 30 tysięcy złotych netto, macie to auto za złotych netto miesięcznie.
400,
Przez 2 lata, z limitem kilometrów 15 tysięcy, z tego co pamiętam.
tak. Więc tak naprawdę macie za darmo auto, bo to jak ja zobaczyłem, to jest, no musicie włożyć tę dotację, która będzie wam zwrócona.
Jedynie co musicie zrobić, tak, po prostu założyć pieniądze na pół roku na dotację, do pół roku dostaniecie dotację z banku. I teraz tak, drugi w cudzysłowie minus, ale to jest ogromny plus, to jest to, że właśnie zamawiacie samochód i musicie na niego czekać, a ten minus przeobrażamy jako plus, ponieważ to auto jest produkowane 80 km stąd, czyli czekamy na niego ile?
Dokładnie około 3-4 tygodni. Może się to teraz wydłużyć, dlatego że mówimy o tak dobrej ofercie.
Tygodni, nie miesięcy, tygodni.
Ja wiem, bo lata dużo filmików na YouTubie, że Mokka za 500 zł. Mokki już za 500 zł nie kupicie. Ale Jeepa, gdzieś jest błąd, <laughs> systemowy błąd. Jeepa zamawiając do produkcji kupujecie za 400 zł miesięcznie w najmie na 2 lata. Nie przejmujcie się, co z tym autem będzie za 2 lata, czy będzie dobra bateria, czy nie. Oczywiście gwarancja jest 8 lat, 160 tysięcy kilometrów, ale wszyscy wiemy, elektryka kupujesz w najmie, żeby pojeździć 2 lata.
Oczywiście jak też... Tak. To raz, ale dwa to jest abonament tak naprawdę, więc jeżeli się w nim zakochacie, dalej będziecie możliwość mieli jego wykupienia po cenie jasnej, jakby spisanej z zamówienia, tak?
Na początku umowy to pokazujemy, za ile to auto będzie do kupienia za 2 lata, czyli na koniec najmu, więc możecie z nim zostać lub wybrać inne.
Dokładnie tak. Koniec ofertowania. Teraz jakby pokażmy te samochody z wewnątrz, bo jeszcze tu bym chciał pokazać, co robi 22.
Centymetry?
Tak.
U mnie nie ma klamki.
No u Ciebie nie ma klamki, bo się nie zmieściła po prostu, bo byłaby już w bagażniku. <laughs> Więc natomiast jeżeli chodzi o sam środek, no tutaj za wiele różnic nie ma, oprócz jeżeli chodzi o wygląd, tak? No bo tak, siadamy, mamy miejsca w zasadzie tyle samo, co w Peugeocie. Jeżeli chodzi o miejsce dla kierowcy i pasażera z przodu, jest tak samo, jeżeli chodzi o miejsce. Natomiast no wiadomo, niby te same samochody, ale tak różne, czyli deska rozdzielcza, wszystko, fotele, kierownica, wszystko jest inne. Korzysta z tych samych podzespołów, czyli mamy te same systemy, te same nakładki, te same guziczki, natomiast zupełnie inaczej zaprojektowane. Natomiast chciałbym, Grzesiu, żebyś usiadł sobie z tyłu.
To za moment, dlatego że nam się zamknęło auto, więc muszę go <laughs> uruchomić, ale już to wykonamy, nie będziemy cięli tego wideo, pokażemy Wam, jak wygląda realna praca.
A, tak.
Autko odpalone, odblokowujemy tylne drzwi, wyłączymy sobie autko, wejdę sobie teraz do tyłu, pokażę, jak w tym aucie Amerykańcy żyją i pracują. Ja się Nie przesuwasz się?
Nie będę przesuwał? Nie.
Ja sobie wsiadłem, Kuba się nie przesunął i mam miejsce na nogi.
Ja. A jakbym tak chciał jechać wygodnie, to jest tak tyle.
No to mam tak, że mi ręce, dłonie wchodzą.
Jest ok? No.
Nie jest jakiś luksus, ale też siedzę tak, jakbym nie siedział, tylko bym raczej siadł sobie o właśnie tak. I tego miejsca nadal mam. Wiadomo, to nie jest wielkość Grandlanda czy Wranglera.
Ale to jest to, tak, to co mówiliśmy, nie? Że
To auto ma być wystarczające, żeby przewieźć kogoś awaryjnie z tyłu, ale większość klientów, którzy kupują Jeepa Avengera, już nawet patrząc po naszej niedługiej historii sprzedażowej, to jest to auto nie traktowane jako główne auto do miasta. To jest auto drugie.
ja myślę, że tak, ale jako tak.
Znaczy jako główne auto do miasta, a nie jako główne auto do domu.
Ale ja myślę, że odpowiedź właśnie na to jest tutaj, że ta klameczka jest po prostu ukryta. Ten samochód skupia się na kierowcy i pasażeru.
Ona jest schowana. Tu masz wchodzić. No a teraz się dowiecie, że 2008 jest większe i żeby kupić 2008, bo w tej samej cenie dostajecie 22 cm więcej.
I szklany dach i większe auto. Chodź ze mną.
No i ładniejsze wnętrze, bo Jeep jest prosty, amerykański, a tutaj macie...
O, wsiadaj, wsiadaj. A jeszcze tego nie powiedziałem.
<laughs> No wsiadłem.
No i co?
Zaraz mi pewnie powiesz, że już siedzisz wygodnie.
Tak.
No dobra, no tutaj są te właśnie, ale to nie są 22 centymetry.
No bo jeszcze bagażnik. To jest ogromny bagażnik.
No ale kto kupuje takie auto dla bagażnika? Kupujecie to auto po to, żeby mieć pięknego, żółtego Jeepa, a nie szarego Peugeota z szyberdachem, który jest przepiękny w środku i to auto dobrze wygląda.
No właśnie ci, którzy potrzebują mieć więcej miejsca w samochodzie. Dobra, dobra. Popatrz na boczki drzwi. O właśnie. <laughs> Jest przepiękny w środku. Tu jest tak dużo pięknych materiałów.
Jest Alcantara.
Te przeszycia kryptonitowych. Pamiętasz, jak było w PSE? Tak było w PSE. Teraz to jest 2008 w wersji GSE. Tych przeszyć tu jest, tych różnic w materiałach. To jest najpiękniejszy mały suwik z naszego koncernu oprócz Alfy Romeo.
Ale Alfa Romeo możecie mieć za 119 tysięcy fabrycznie nową, niezarejestrowaną.
No a tu troszeczkę drożej, z otwieranym szklanym dachem, którego nawet w Alfie u nas nie znajdziecie. Dopiero trzeba wydać jakiś kurde majątek, żeby mieć szklane dachy. Także naprawdę, znowu, to wideo pokazuje tylko to, że mamy taki asortyment, że w zależności od tego, co potrzebujecie, wystarczy do nas przyjść, poznać oferty, usiąść w każdym z nich i poznać, który do Was po prostu najbardziej pasuje.
A wiecie, co jest najlepsze, że to wszystko jest w jednym miejscu na ulicy Opolskiej 9 w Krakowie i nie musicie jeździć po całym Krakowie, stać w korkach, no chyba że kupicie Avengera za 400 zł, to nie stoicie w korkach, tylko jeździcie bez problemu.
No a jeżeli nawet tutaj nie chcecie przyjechać, tylko chcecie poznać nas na YouTubie i być z nami na YouTubie, to wystarczy, że subskrybujecie ten kanał, bo ci, którzy dotrwali do tego momentu, myślę, że klikną ten guzik i polubią to wideo.
<laughs> Wpadajcie do nas do Golemo.
Dzięki bardzo.
Na razie.